W starostwie jest tak, jak mówię. Są członkowie, proszę Państwa, natomiast jeśli chodzi o przewodniczącego, Rada nie musi uchwalać, bo jest to z mocy ustawy, a ustawa jest wyższego rzędu. I nie dyskutujmy, bo naprawdę tracimy chyba cenny czas na wszystko.
Uchwała ma charakter deklaratywny. Jeżeli chodzi o przewodniczącego, ustawa mówi, że jest to domena, która przynależy staroście. Ja z tym nie dyskutuję. Tylko że uchwała określa skład rady.
Czy ktoś pana powoływał na członka?
Tak, tak, tak.
Na członka nie.
Tak.
Nie.
Jest przewodniczący też jest członkiem, przecież to jest oczywiste. Jest członkiem tak samo. Oczywiście, tylko
Ustawa zawsze jest aktem wyższego rzędu.
Ale
jeżeli ustawa z urzędu określa, że te kompetencje przewodniczącego Rady Społecznej może sprawować pani starosta, to tak jest. Nie ma tutaj znaczenia.
Ale ja tego w ogóle nie podnoszę.
Ale przecież przed Radę został powołany z imienia, nazwiska.
Ale pani starosta skorzystała z tego uprawnienia, że ona będzie wykonywać.
Dobrze, no to mamy, ja rozmawiałem z jednym prawnikiem, mamy tutaj z tego jeszcze jednego prawnika.
Ale tu pani
Może drugi prawnik by też się wypowiedział.
No to znaczy, że w takim razie jak pan starosta głosował przedtem, to głosował nieprawnie, tak?
Za to, że ja jestem za szpitalem, a że nie chcę siedmiopiętrowego.
Co pan, no. Pan raz ja szpital obejrzałem w tym roku 3.
Lepiej oddajcie mu do suchej do Oświęcimia, będą
Proszę pana, ile tu się leczy wadowianów? Rodowitych 100.
No to właśnie o to chodzi, Mogli leczyć, a nie po to, żeby nam zamknąć szpital.
ile się leczy?
A widział
Być może mój prawnik się Nie wiem.
Nie mówię, że nie przyjdzie.
Pani starosto, czyli rozumiem, że termin następnej Rady Społecznej o tym samym programie wyznaczy pani starosta.
Tak.
I poinformuje zarówno mnie, jak i członków Rady. Czyli ja czekam na informację od pani starosty.
Zobowiązuję się zaprosić panią dyrektor.
Z zastrzeżeniem, żeby zdążyć z opiniami, żeby komisja
A ja panią przepraszam,
Chcieliśmy coś zapytać, jako obywatele, chcieliśmy zapytać, co pani właśnie, chcieliśmy, żeby nam pani dzisiaj wyjaśniła, dlatego żeśmy przyszli. Co pani rozumie pod tym, że standaryzację unijną?
Ja jestem takim szarym człowiekiem, jeżeli chodzi o szpital, jak pani i wszyscy państwo.
My też szanujemy wszystkich.
Ale chwileczkę, no niech odpowie mój pracownik. Odpowiedzialnością mówię. W starostwie znajdują się tak zwany projekt kompletny na budowę pawilonu E w koszcie 114 milionów i tak zwana ZZ, zbiorczy zestaw kosztów Przy ewentualnym, przy przeprojektowaniu na 93 miliony. Innego dokumentu w starostwie, proszę Państwa, nie ma. Powiem więcej, powiatu nie stać ani na 114, ani na 93.
Pani
4800 macie
starosto, to jest wynik finansowy, w którym są rezerwy, amortyzacja i nie.
Proszę Pani, wynik finansowy za zeszły rok jest minus 4 miliony 808.
Ale to nie są zobowiązania, pani starosto.
Proszę Pani, jest to wynik finansowy za 2009 rok.
To mówmy do prasy, że to jest wynik finansowy za 2009, a nie, że jest to zadłużenie i zobowiązania.
Jeżeli chodzi o wynik, jeżeli chodzi